Witam Was bardzo gorąco i serdecznie z przepięknego Staniszewa, w którym będziecie mogli gościć 29 sierpnia 2025 roku. Drodzy moi, zobaczcie, piękne Kaszuby, piękne Kaszuby, to tutaj Staniszewo i okolice. Jak widzicie, ten krajobraz zachęca do tego, żeby do mnie przyjechać. Przyjechać na drugą odsłonę kaszubskiego Oktoberfestu, czyli kaszubskiej biesiady właśnie w Staniszewie. Cieszę się niezmiernie, że Andrzej z Kaszubski24 do mnie dzisiaj przyjechał i chcę też powiedzieć o tym, bo to jest ważna rzecz, że będzie też miał patronat nad moją imprezą, z czego niezmiernie się cieszę. Czego, drodzy moi, możecie się spodziewać? Przede wszystkim dobrych zespołów naszych tutaj regionalnych. Oprócz tego bardzo dobre jedzenie regionalne z KGW, z różnych miejsc na Kaszubach. Będziecie mieli także bardzo dobry browar, o którym może powiem kiedy indziej, bo dla mnie najważniejsza jest dobra zabawa. Czego jeszcze możecie się spodziewać? Oprócz tego, że będzie dobre jedzenie, dobra muzyka, będzie także gwiazda tego wieczoru, bo chciałem troszeczkę, tak już zresztą wcześniej o tym mówiłem, przyciągnąć młodzież, czyli te młode pokolenie. I Marcin jako DJ Dziekan, znany DJ w Polsce i nie tylko, będzie kończył tą całą biesiadę. Także słuchajcie, nic innego nie pozostaje, jak tylko przyjechać właśnie do Staniszewa 29 sierpnia. Jest to piątek, drodzy moi. I mam nadzieję, nie przeszkodzi to w żadnej innej imprezie i tylko będziecie mogli przyjechać do mnie. Serdecznie Was zapraszam. DJ Buba, organizator wraz z sołectwem oczywiście z Staniszewa, z sołtysem.